Kochani goście, dziękujemy za przybycie, życzenia oraz wspólną zabawę. To jeszcze nie koniec imprezy. Teraz pragniemy szczególnie podziękować naszym rodzicom. Kochani rodzice, dziękuję Wam za dane mi życie i wolność wyboru od najmłodszych lat. Za najpiękniejsze dzieciństwo, jakie mogłem dostać. Za siostrę, która się mną troszczyła, kiedy Wy musieliście pracować. Za długie wyjazdy do dziadków, gdzie mogliśmy spędzać beztroskie chwile wśród natury. Za Wadąg, za wyprowadzkę z miasta do pięknego domu, w którym do dzisiaj mieszkacie. Dziękuję Wam za naukę języka angielskiego, którego to znajomość dała mi pracę. Gdyby nie Wasze przyciskanie mnie do nauki, nie wiem, kim bym był dzisiaj. Dziękuję za wychowanie i za nauczenie mnie ciężkiej pracy. Dzięki temu nic nigdy w dorosłym życiu zawodowym nie było mi straszne. Dziękuję Wam za pasję, które zawsze rozumieliście i akceptowaliście. Za tenis i dzieciństwo spędzone na kortach. Dziękuję Wam za bycie moimi największymi fanami i kibicami w trakcie ciężkich meczów. Dziękuję za czas spędzony nad jeziorami i morzem, za windsurfing i mówienie mi od zawsze, że ten kite to fajna sprawa. Dziękuję Ci, tato, za tę chwilę, gdy całe miasto chowało się przed nawałnicą, a my jechaliśmy rozkładać pędnik na likuzy. Do dzisiaj pamiętam te wyjazdy na prognozę, dzięki którym czułem się jak zdobywca. Dziękuję Wam za góry zimą, za nauczenie mnie jazdy na nartach na Krzyżowej Górze oraz zakupienie mi pierwszego snowboardu na początku gimnazjum, podczas wakacyjnej wycieczki do Zakopanego, gdzie obeszliśmy niezły kawał polskich Tatr. Dziękuję, że zawsze byliście razem, dając mi wzorce do naśladowania na całe życie. Dziękuję za prawdziwy, kochający się dom, do którego zawsze mogę wrócić.
Kochana mamo, dziękuję Ci za to, że moje i Michała dobro zawsze stawiałaś na pierwszym miejscu. Jestem dumna, że podźwignęłaś trud wychowania dwójki małych dzieci w czasie, gdy tata dbał o to, aby nigdy nam niczego nie brakowało. Jestem wdzięczna Ci za to, że mogłam przeżyć prawdziwie szczęśliwe dzieciństwo, wspinając się po drzewach w ogrodzie i biegając po zmroku po Lubkowie. Dziękuję Ci za ocieranie łez od najmłodszych lat, za cierpliwość podczas nauki, bo nie było łatwo mnie zmusić do siedzenia nad książkami. Za to, że kochałaś mnie mimo mojego młodzieńczego buntu i dziś niezrozumiałych fochów. Dziękuję za wspólne rozmowy do późnych godzin nocnych. Za Twoją pomoc i wsparcie w każdej chwili mojego życia. Dziękuję Ci za to, że pokazałaś mi, jaka powinna być dobra matka i żona. A co najważniejsze, za bezwarunkową miłość, której nauczyłam się od Ciebie.
Kochany tato, dziękuję Ci za dzielne znoszenie długich rozłąk, gdy byłam mała. Za Twoją ciężką pracę i siwe włosy, których dorobiłeś się, starając się, abyśmy byli szczęśliwi. Dziękuję za to, że nauczyłeś mnie dbać o siebie i o najbliższych. Za to, że dziś umiem pływać, jeździć na rowerze, łowić ryby i ciąć deski wyżynarką. Nauczyłeś mnie też dążyć do spełnienia marzeń i wiary w swoje możliwości, czego nigdy Ci nie zapomnę. Jestem Ci wdzięczna, że umożliwiłeś mi zdobycie wykształcenia i samorealizację. Wiedz o tym, że nic bardziej mnie nie wzrusza, jak widok dumy w Twoich oczach. Kochani rodzice, to dzięki Wam jesteśmy dzisiaj tam, gdzie jesteśmy.
Kochani rodzice, dziękujemy za Agatę i Michała. Takie rodzeństwo to skarb.
Za nasze obrączki, dzięki którym rodzinne złoto będzie służyło kolejnemu pokoleniu.
Jesteśmy wdzięczni za wysiłek, jaki włożyliście w organizację dzisiejszej uroczystości, bo dzięki Wam mogliśmy się dzisiaj wszyscy spotkać.
W ciągu tych wszystkich lat, wychowując nas, staliście się naszymi najlepszymi przyjaciółmi, na których zawsze można polegać, którzy zawsze służą wsparciem.
Dziękujemy Wam za to, że byliście, że jesteście i wiemy, że na pewno zawsze będziecie blisko nas. Kochamy Was!
Kochamy Was!